Siema, siema, witam na odcineczku z CaseHuga na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że się wygrałem łącznie prawie 4100 zł, wpłacając z moim kodem minimum 24 zł, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie dwie koski, dwa razy rękawiczki, no i trzy piękne skinki, które widzicie tutaj na ekranie. No dorzuciłem ostatnio tutaj trzy itemki, rękawiczki, więc myślę, że naprawdę teraz warto, bo no są potężne nagrody. Jest 7 skinów o łącznej wartości prawie 4100 zł, więc zachęcam serdecznie, czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, pisać sobie tutaj kodzik GRABIDAL18, daje wam 20% więcej do wpłaty oraz 4 zł bonusu powitalnego na sam start. Z wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jeśli wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć zastosuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie 20% więcej do wpłaty, a nie będziecie mieć szans na wygranie ponad 4000 zł, więc zachęcam serdecznie, żeby o tym pamiętać. Nawet jeśli nic nie gracie, to po prostu użyjcie, bo mnie to wspiera, z góry dziękuję i dzięki temu mogę wam po prostu robić konkursy, więc myślę, że to uczciwa wymiana. A jeśli gracie, no to wbijacie nagrody za levele, za każdy level macie kaskę i to naprawdę, naprawdę sporą. Tutaj za ten ostatni level, ten pieniężny, że tak powiem, mieć nawet 300 koła, więc naprawdę super sprawa. No i tutaj macie jeszcze kolejne za poprzednie levele, to chciałem powiedzieć. Na przykład wiecie, macie 64 level, robicie bitwę za stówę, przegraliście i się wkurzyliście, ale wbiliście 65 level i odbieracie sobie 155 zł, więc naprawdę spoko sprawa. No a my właśnie dzisiaj jest szansa, że wbijemy ten ostatni level, tylko że za niego już nie ma kaski, bo jest do 119. Ale dzięki temu nam się skrzynka odblokuje, bo jeszcze levelami nam się odblokowują skrzyneczki. I codziennie możecie sobie każdą z nich otwierać w zależności od tego, jaki level macie, czy jak na przykład macie setny level, no to macie 10 skrzynek. No ja tutaj walczę o ostatnią skrzyneczkę za niedługo, albo dzisiaj, albo jutro powinno nam się odblokować. Otwieramy sobie mityka i już myślałem, że leci nam butterfly, ale kostka za kafla też spoko. Otwieramy sobie legenda i no niestety AWP. Ale dobra, ale jest luz. Mamy evencik, jest ostatni dzień eventu, za 24 godziny tak naprawdę znikną te skrzyneczki. No jakby to widzicie, no to dosłownie została zdoba, więc zachęcam się śpieszyć, bo w evencie macie wiele tutaj benefitów. W rankingu za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymujecie skinki. Za pierwsze miejsce jest piękny karambicik Marble Fade za prawie 15 koła. Poza nim macie tutaj chociażby Flipa Fade'a, czy jakieś tutaj kałaszki, rękawiczki, więc myślę, że naprawdę potężne skinki. Za ostatnie miejsce też jest tutaj emeczka Printstream za 1600 zł, więc warto sobie snajpić, bo tutaj patrzcie, jest 5 dych, a tutaj 1600, więc no naprawdę warto sobie snajpić. Tutaj sobie możemy strzelić skinka. Pyk, dajemy sobie epic, burgerek. I dostajemy AWP Atheris za 105 zł w StatTraku Minimal Wear, więc naprawdę super traf. I mamy marketplace, w którym możecie sobie kupować czy to skrzynki, czy skinki, czy nawet balans na stronie, także tworzymy sobie klasycznie arkanę. Pyk. I dostajemy AWP Asiimov, więc w sumie całkiem spoko traf. To jest 600 zł prawie. Dobra, idziemy zrobić ostatnią bitwę z tego eventu tak naprawdę, no chyba że jutro jeszcze coś zakręcimy. Także dajemy sobie potężną bitewkę. Damy sobie, no po 5 skrzynek myślę, po 5 skrzynek każdej na trybie oczywiście Joker, gdzie na wszystko jest równy procent szans. Coś jeszcze bym tu dodał?
No dobra, to dodam po 7, wiecie? Dodam po 7. Będzie ciekawiej, bo mamy budżet, to czemu by nie? Pyk, 2 na 2. Idziemy w TT i lecimy. Zakończmy ten event w stylu, wygrajmy bitwę i będzie super. Nie wiem, czy się level tym wbija, czy jeszcze nie. Chyba jeszcze nie. Jeszcze nie, czyli jutro wybijemy level. No dobra, no to jutro postaramy się wbić level. Dzisiaj jest luz, dzisiaj kończymy evencik. Znaczy, event się kończy jutro, ale no wiecie, wolę dzisiaj zakończyć evencik, no bo jak jutro wrzucę odcinek, to będziemy mieli, nie wiem, z godzinę, dwie na otwarcie skrzynek, więc no dzisiaj pożegnajmy, zobaczmy, czy coś jeszcze te skrzynki na pożegnanie nam dadzą. Dajemy po 7 skrzynek każdej z eventu na trybie Joker, także jest tutaj potencjał, że coś fajnego siądzie. Tutaj mamy koronkę z najtańszej skrzyneczki, dostajemy chyba najlepszy traf. Nie, jednak te glowsy są lekko droższe, ale to o niecałą stówkę, o 40 zł. Także nic by to nam nie zmieniło. O 30 nawet, co ja gadam. Koronka dla przeciwników. No ale i tak raczej będziemy prowadzili, nieważne co im poleci, lecą im rękawiczki. No ale i tak zostajemy na prowadzeniu. Przechodzimy do kolejnej skrzynki. Teraz za 400 zł i przeciwnicy zaczynają od koronki. Co tu jest najlepsze? Marble Fade Bayonet, także oby flipa im dało. Daję im Marble Fade'a, także no nie za fajnie. Nie za fajna się teraz sytuacja zrobiła w tym momencie. Ale no jest luz, to są jeszcze te tańsze skrzyneczki. No z tych droższych to nawet Howl tam może polecieć, czy Butterfly Fade, o ile się nie mylę, więc jeszcze jest luz. Jeszcze jest luz. AWP Asiimov, spoko traf. Trzy skrzyneczki, jeszcze koronka tutaj jest i dla nas, i dla nich. Także oni flipa, my bajoneta, jest spoko. Gorzej jak my flipa, oni bajoneta, to jest lipa. Ale oboje dostajemy bajoneta, więc w sumie nic to nie zmienia. Dwie skrzyneczki do końca. Tu też jest koronka i znowu dla nich. No bot Nitro póki co tutaj no nas uhnuje tak szczerze, no bo Tiorgo to ma 300 PLN. No dobra, ma 600 teraz z tym uspem, ale dalej to jest nic. I kolejna koronka bota Nitro. No dobra, na tej skrzynce Nitro nas zniszczył. On dostał 4 koronki z jednej skrzynki. To jest chore. I kolejny bajonet. Dostał 3 razy bajoneta i jednego flipa. No przechodzimy do jeszcze droższej skrzyneczki, no ale tutaj nie ma droższego trafu niż ten bajonet, bo jest najlepszy Nomad za 3700. Więc na tej skrzynce się jeszcze odbić zbytnio nie możemy. Mamy 9 koła straty lekko ponad, no już nawet z 10. Także nie za fajnie, no 10 koła straty, koronka. Oczywiście, że bot Nitro. Bot Nitro ma w tym momencie ponad 20 tysięcy, a nawet 22 tysiące, a bot Jorgo ma 1000. No u nas jest to bardziej zbliżone. Ej dobra, bot Nitro, nie wiem co się dzieje tutaj. Bot Nitro ma naprawdę jakiegoś farta, no, nie wiem, czemu on nie jest ze mną w teamie? Czemu ja mam bota trolla? No dobra, troll coś trafił. Ale z tej skrzynki i tak się odbić zbytnio nie możemy. No jakby ten nomad wpadł, no nie no, parakrot za dwójkę, no. Nawet nie, za 1700. Jest lipa. Tu też jest koronka. Ja trafiam i bot Jorgo. Coś nowego, coś nowego. No ale tak naprawdę po tej skrzynce teraz się zaczyna prawdziwa zabawa.
Tutaj jest butterfly do trafienia i zaczynam od koronki, ale oni oczywiście. Oczywiście, że bot nitro. Jak poleci butterfly, to jest GG. Jak poleci coś innego, to jest luz. Okej, jest luz. Jest luz, jest to do odbicia ciągle, bo nawet jednym butterflyem byśmy wrócili. Wajsiki. M9, okej. Jak na traf bez koronki to spoko. A potrzebujemy koronki butterfly'a. Dostali wajsy. Znowu dostali wajsy. No nie za fajnie się robi, szczerze. Szczerze, nie jest już za fajnie. Potrzebujemy teraz koronki butterfly'a. Okej, to też jest okej, ale to nie jest nic specjalnego. No i tutaj nas tylko hole może uratować z koronki, bo tutaj też są 3 itemy po chyba 10 tysięcy i hole za ponad 30. Także no tutaj potrzebujemy koronki hole'a, to jest nasz jedyny ratunek, tak szczerze. I na razie bez koronki, długa seria, coś, nie podoba mi się to. Teraz jest koronka, tylko oczywiście, że dla nich, no jak hole to już jest po nas. To już nawet nie ma szans. No i GG. Bez szans, bez szans. Musiałyby nam dwa hole polecieć. Przesada, przesada. I hole. <laughs> No dobra, to jest niemożliwe. Tak nas zniszczyli, to jest chore. W bitwie za 50 koła nie dropnęli 125 koła, nawet 130. My dropnęliśmy 50 koła. No i 90 koła wygrali. No niestety. Niestety, także na sam koniec w sumie co? Otworzę jedną najdroższą skrzynkę z eventu. No dobra, to nie, ta jest droższa. No 4 osoby, ja wam dziękuję za ten odcineczek, łapkę w górę, subik z dzwonkiem, kodzik GRABIDAL18. Widzimy się oczywiście jutro i pamiętajcie, że macie ponad 4000 do wygrania z moim kodem. Także wszystkie linki w opisie, a my widzimy się jutro. Czy trafiam koronkę na sam koniec? Oczywiście, że nie, bot fine trafia, bot poker trafia, także no ja niestety dzisiaj jestem największym przegranym. Trzymajcie się, elo.